Witam, z tej strony Ogrodnik. A dzisiaj wam pokażę szczegóły po, ty, po ostatnim filmiku, bo coś zauważyłem. Coś się zaczyna dziać. Może tutaj nie widać tak bardzo. A tam z tyłu już coś jest. O. Zaraz. Gdzie to jest? A tutaj jest. Ogólnie tu jest jeszcze ta. Yy, o. I zobaczymy, co u niej rośnie. Yy, Listek jest dobry, ładny. Tam na dole coś się dzieje. I tu po boku, jak widzę. Tak, o tam. O, tu jest takie, o, właśnie widzę. Teraz widać dopiero. O. No jest, takie zielone coś wystaje. Tu i tu. Mm. Faktycznie. Coś tutaj jest. Dobra, ta po... zobaczymy tamte. Okej. Teraz zobaczymy tą. O. Tu już coś się dzieje. O. Tylko tutaj trochę mi, żeby to nie gniło. Ale tutaj coś wyrasta. Tutaj. I zdecydowanie tu i tu po bokach takie wypustki. Jak jakby gałązki miały być. O. O tutaj. O i tutaj też. O. No coś się dzieje powoli. Dobra, jeszcze zobaczę. Yy... A tego. Czy coś się tu dzieje? No ten jeszcze tak nie za bardzo, ale też już coś się tutaj grubnie. A tamto? A ten? Ten coś na dole ma. O tutaj. Na dole. A tutaj coś ma? No coś tu jest chyba. Bo źle kameruję.
O. No zdecydowanie coś tutaj jest też. Na rzeczy, takie zielone, małe. No dobra. <clears throat> O, czyli coś się już powoli dzieje. Dobra. <clears throat> Yy, więc to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!